A dobra, widzę was wszystkich.
Ha, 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 ha.
Cześć babcia.
Jezu, jaki outfit, siedem koła.
Wiadomo, ten pierwszy co to outfit ocenił, nie?
Po kolei.
Siema.
Cześć!
Cześć babciu.
Cześć!
Babciu!
Babciu.
Ale hot babcia. Babcia.
Synuś!
Jak to mówią, rodzyna ty... A dobra, nieważne.
Bardziej pomarszczona.
Uuu, mów tak do babci.
Przywitałbyś się z mamusią.
Ale jego nie ma podobno.
Ja, ja, ja,
E, e, e,
ja, mam, jed, ja mam jedną prośbę.
Tak, wiem, za bardzo dekolt, tak.
Tak.
Bardziej.
Tobie Nolan odpowiada.
Git Malina.
Całkowicie.
No i teraz masz, masz pozwolenie na wyjście z lokalu. Od papy Smurfa masz pozwolenie.
Mnie nie wyzywać. bo, bo Smerfetka cię dojedzie.
Właśnie, proszę nie wyzywać mi
A few moments later.
W sensie no zarząd.
Zarząd od tego, od...
O,
O, dzień dobry, witam
Ja cię sunę.
Solą. Jestem mamą Nolana, mam nadzieję, że teraz jest odpowiedni strój.
O ja pierdolę.
Ja pie... Ja ci powiem, ja też bym tam nie podchodził.
A Nolan może wyjść na dwór?
Może, myślę, że może. Jeśli Nolan ma ochotę, to może.
No, pograć w piłkę
Nolan, możesz wyjść na dwór z nami, widzisz?
Ale to tak od do dwudziestej pierwszej, co nie? Chyba
Tak, tak.
A, a pani,
No.
Dobrze.
pani mamo nie, mama nie pozwoli ten do dwudziestej drugiej?
No nie wiem, nie wiem, nie wiem, to jest kwestia dogadania.
Ale- Ja jestem do, mamu jest dorosły.
No i co z tego, ale dalej mieszkasz pod moim dachem. Nolanku, a nie potrzebujesz jakiejś herbatki, ciasteczek, coś ten?
Albo inny jabłuszek. O,
A zjadłeś kanapkę w szkole?
Nie,
Tak, zjadł, zjadłeś, nie, w jakiej szkole? W pracy zjadłeś kanapeczkę?
Jakiej, kurwa, szkole?
Zjadłeś kanapeczkę, którą ci przygotowałam rano?
Tak, zjadłem.
Dobrze, dobrze. A termosik jeszcze ciepły z herbatką?
Jaki termos?
W lacie w kuchni kur... stał.
No to został.
no to lipa.
No to trudno.
Jak mogłeś swojej herbatki ulubionej nie
No to lipa.
No w automacie
wziąć?
Właśnie.
kupiłem sobie kolkę.
Ale Nolan, w automacie nie smakuje.
Masakra.
O, Alisa, mam już cztery kursy.
No, bo ja ci więcej nie zrobię. Gratuluję, Emma.
Cztery kursy.
Y, Mama Nolana jest z ciebie bardzo dumna. Cieszę się bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Powodzenia w dalszym rozwoju w naszej firmie.
A jaka jest norma?
dwadzieścia pięć
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć kursów.
Ja pierd...
Ale proszę nie przeklinać przy, przy pani mamie.
Paruwa, co
No.
Tak, proszę nie przeklinać przy pani mamie.
Przepraszam, przepraszam.
Super mama.
Proszę poczekać, muszę iść obsługi, obsłużyć
Zrazy z kapustą będą.
Schabowy raz.
Ja się wyprowadzam z tego domu.
Dobrze.
A ten, a ja zadzwonię, ja kiedy zadzwonię do Nolana, mama odbierze, ja mówię, dzień dobry, jest Nolan, <laughs> Nolan teraz.
No.
My.
Myjo, myjo.
Ma ktoś chałupę na sprzedaż?
Przepraszam, Nolan, czy ty chcesz już się wyprowadzić ode mnie? Specjalnie zmieniłam strój, żebyś nie marudził, że ja świecę swoimi piersiami i uwodzę innych facetów. Zobacz, co ja dla ciebie robię, a ty chcesz mnie opuścić.
No. Żeby tata nie był zazdrosny.
Tak, żeby tata nie był zazdrosny. A ty chcesz mnie opuścić. Zobacz, co ja, synek, dla ciebie robię. Synek, ja dla ciebie zrobię wszystko.
Oho.
Ja tobie nawet nerkę oddam.
No. O, a to drogi temat jest.
No.
No ponoć, no, ponoć tak.
Ponoć pół bańki.
Trochę chodzi.
No, jak nie lepiej już.
Ale serducho najwięcej. No ale dobra, wracając do tematu.
Ciekawe skąd
No, zobacz, nie mam pojęcia.
taki...
Rodzin, rodzinny interes.
To ja chyba nie chcę się z Nolanem kumplować, bo <laughs> ja nie wrócę do domu.
Nolan, Je, je, jeśli, jeśli ty siedzisz...
Dobra, Nolan, oddawaj zabawki. Z piaskownicy koniec, my idziemy.
Nie oddam, moje są.
<laughs>
Naośliniłem, są teraz moje.
Oddawaj.
Nie oddam.
Oddawaj.
Oddaj sitko.
Oddawaj grabki.
Oddaj sitko.
No masz sitko. Oddaj grabki.
Nie mam grabek.
No i... O. I trudno.
O.
Nie, bo ktoś... No.
Oj.
Mama się zapłakała, biedna.
Tak.
Ten Nolan tego nie mówi.
Mama się załamała swoim
Dobra.
No.
synem.
Szaliczek byś ubrał, zimno już na dworze jest.
O.
Jeszcze się przeziębisz.
Mama, daj spokój.
Mój dom, moje zasady.
Zapnij ten guziczek ostatni chociaż, jak mama każe.
Jestem, jest, jestem w pracy.
Ale jak wychodzisz na dwór, to musisz ubrać szaliczek.
Kalesony ubrałeś?
Ja mogę tutaj zaraz podjechać z którymś twoim kolegą do sklepu i żeby ci przywieźli szaliczek.
Jasne, można pojechać. Jestem gejem.
Tak?
To wydupicie.
Jesteś chętny? Z chęcią, z chęcią poznam nowe, twojego nowego kolegę, Nolanku.
Tak.
Nie takiego nowego kolego.
Wiadomo, który chciał po szaliczek pierwszy jechać.
Tak, tak.
Tak.
Chcę się przypucować pani mamie.
Tak, tak.
Tak, tak.
Oczywiście, wiadomo, że mieć chody, co nie?
<laughs>
Na później.
Czyli, czyli liczy na jakieś choty u Nolanka.
Tak.
Kurwa, skarży pyta pewnie.
<laughs>
A co, masz coś na sumieniu, Nolanku? Nolanek, zaraz przywieziemy ci szaliczek. Jaki chcesz?
Aha, ta, ciekawe, nie zrobiłem punktu. No to jest, to jest.
Ja, ja, jak, aha, no. Jaki kolor chcesz?
Jaki kolorek chcesz, Nolan?
Nolanku?
Nie chcę żadnego szalika.
Przywiozę ci szaliczek, bo jak wyjdziesz na dwór, to mi zmarzniesz.
Niebieski będzie pasował.
Też myślałam o niebieskim.
Ja ci myślałem o niebieskim, no bo włosy.
No, niebieski pasuje.
To i czapeczka by się przydała.
Nie wypada mi wydać.
On z radia wyszedł.
No bo popsuł
Gdzie jest?
Bo się popsuł.
się. A ty czemu na, na zakład bez plakietki wchodzisz?
Co mnie bije?
Niby może, ale niby nie.
Nie, no według mnie...
O kurwa, sorry.
O.
Dobrze, to korzystając z okazji, jak mojego syneczka nie ma, może chcecie coś powiedzieć y, mi na jego temat, tak? Może ma coś za uszami?
Za uszami ma niebieskie włosy, proszę pani.
Zajebał mi sitko.
Słucham?
Ty.
Zajebał mi sitko w piaskownicy.
A mi grabki.
O nie, to jest niewybaczalne.
No.
O nie!
O, a mu grafiki.
A łopatkę?
A to May chyba ma.
Łopatka to nie wiem.
May, zabrał ci łopatkę?
Prędzej ona chyba zabrała.
Yy, tak, i wiaderko.
O.
O nie, no nie, no nie można tak robić.
O nie.
No jak wy wtedy zrobicie babeczki z piasku?
Jeszcze polizał.
No.
Naośliniłem co Maję.
Mogę. Polizane, zaklepane, no i chuj.
Tak, a tam było, a tam oprócz tego wszystkiego jeszcze było widać, że
Dobra.
A proszę panią?
ten, oszczane, co nie, piasek jakby.
Pani mamo?
O matko, słucham.
A co to znaczy?
No tak Nolan mówił.
Em, rozepnij sobie,
Nie, tak pani powiedziała przed chwilą.
Tak.
rozepnij sobie rozporek i zobacz, co masz tam w środku. To, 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 to znaczy to.
Ale on mówił, że jego tata to.
Tak. Przy tym też byłem.
Że Nolan?
Tak.
No Nolan. I pani mówi, że on wygląda wtedy tak, jak on tam ma przy rozporku?
O nie. <laughs> O nie, ja już sobie z moim syneczkiem porozmawiam.
To, to, to wysoki jest wtedy.
To już, to już przeszło najśmielsze <laughs>
Ta, to jest duży, nie? Wtedy, tak.
Tak, to jest duży, tak, tak.
oczekiwania. Duży, tak. O, dobrze, ja sobie ze swoim synkiem porozmawiam. Zobaczymy.
Mhm.
Widzicie, trzeba było być sześćdziesiąt. Pierwsze co? Zabrał mi ten.
No bo zajęło mi sitko.
A to po ile wy macie lat, skoro wy się jeszcze z nim w piasku bawicie? Hmm?
jedenaście.
Ja mam, ja mam sześć.
Osiem.
Sześć.
Dziewięć.
Matko Boska, przecież to są dzieci. Przecież to pod już podchodzi.
<laughs>
Niesamowite, mój syn jest p... Nie, jakie tu brudy na niego wychodzą, to jest niesamowite.
<laughs>
Ja mu zaraz, kurde, dam.
Ale będzie miał lanie w domu.
Zaraz zadzwonię do ojca. Tak, ja zaraz zadzwonię do ojca.
Dorosły chłop, dorosły chłop łopatkę lizał.
Ej, jedzie do mnie kaczka.
Eee.
Ale se smaka na gofra zrobiłem.
Też bym opierdolił.
Zrób. Ty byś rogala opier...
Koledze co najwyżej.
To też fakty.
Niesamowite. <clears throat> Uważam, że jesteście nieodpowiednim towarzystwem dla mojego syneczka, ponieważ bardzo często używacie bardzo brzydkich słów.
Ale my te słowa odznamy od niego właśnie,
To Nolan nas
No tak, to on nas
dokładnie.
nauczył. I ten pan w czerwonej czapce nas nauczył.
nauczył w, na w naszym gronie. Tak.
Matthew? Czy ty nauczyłeś mojego syna Nolanka brzydkich słów?
Nie wiem.
Muszę się przyznać.
Nie wiem.
Bo Nolan poniesie konsekwencje. Nolanek poniesie konsekwencje.
No nie.
Nie. Czyli wy nie dość, że mówicie takie brzydkie teksty, to jeszcze łżecie mi prosto w oczy.
Mhm. Mm-mm.
Ale, ale to pani pierw powiedziała chuj.
Ale ja jestem dorosła. Jak ja byłam w waszym wieku, to ja absolutnie nawet nie wiedziałam, co to znaczy chuj.
A my się szybko uczymy.
No to, no ja też nie wiedziałem, aż mi pani nie wytłumaczyła.
Nie pyskuj, gówniarzu!
Tak, tak. To jest przyrodzenie męskie.
Przyrodzenie.
Tak, możesz sobie zapisać w notatniczku, maluszku.
Dobrze.
Chce nam pani zrobić lekcję W D Ż-u?
Posłuchamy. Ja czekam.
Ogólnie to tak. A propos tego chuj,
Mm.
I znowu pani to powiedziała.
to... Nie pyskuj. He, nie wiem.
Bo my się bawiliśmy w domu.
O!
Nolan!
<laughs>
No.
Na kanapę! Wróć!
Idziemy podsłuchać troszeczkę?
Śmiało. Usiądź sobie. Usiądź sobie tu przy drzewku. Stój! Słuchaj mnie. Po pierwsze, bardzo mi się nie podoba, że twoi koledzy i koleżanka mają tak mało lat. Czy ty jesteś Nolan? Ty jesteś dorosłym chłopem, a ty się zadajesz z ośmiu, dziewięciu, jedenastolatkami. Czy ty jesteś poważny? I słyszałam, że bardzo brzydkich słów jeszcze ich uczysz.
Ale
Wszystko mi powiedzieli pod twoją nieobecność.
kłamią.
To ja już nie wiem, czy pięć osób kłamie, czy jedna osoba kłamie. Hm?
A sprawdziłaś ich dowody?
Dowody mogą być fejkowe, mogą być plastikowe, podrobione.
No pewnie.
Na pewno. A dlaczego uczysz ich brzydkich słów?
Jakich?
Jakich on was tam uczył słów? Proszę, słucham.
Siusiak.
O, jakie jeszcze były?
Kurwa.
Podejdźcie bliżej, nie bójcie się, ja was nie skrzywdzę.
Psiocha.
O, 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 to może Nolan, skoro jesteś tak obeznany w takich tematach, to może poprowadzisz im lekcję W D Ż-u, co?
Cicho. A mówisz, że jakaś pani to taka... A, nie masz.
No chodź. Skoro jesteś taki obeznany, to chodź przeprowadź im lekcję W D Ż-u. Pokaż, co to jest psiocha, pokaż, co to jest siusiak. Nolan, zobacz, oni czekają.
Kaj, odwróć się.
Witam na pierwszej lekcji W D Ż-u. Nauczymy się o roz, rozrządach płciowych, męski.
Rozrządach?
Oj tam, może mają rozrząd.
Od kiedy masz rozrząd?
<laughs> Mają rozrząd.
Na łańcuchu czy na pasku?
Wydaje mi się, że...
No, pasku.
Ja kiedyś usłyszałem, że jak dziadek powiedział, rozrząd w tej Hondzie się spie...
Dziecko, jeszcze
A
No tak
raz przeklniesz
później powiedział...
dziadek, ale tak dziadek powiedział, przepraszam.
przy mnie.
Może zaczniemy od jajników.
Moja ciocia ma jaj jajnika, pieska.
Jajniki, nie jamnika.
A,
A,
Na obiad czasami albo na śniadanie.
to są jajka, głupku.
Lubię jeść jajka, lubię
Jajniki, nie jajka.
to są jajka.
jajka jeść.
To są jajka, głupku.
Męskie czy żeńskie?
On ma żeńskie.
Nie wiem.
Przechodzisz miesiączkę?
A co to?
Sikasz krwią czasem, co miesiąc, co miesiąc.
O, fuj.
Chyba nie.
Nie sikasz. Nie
Fuj.
No to plujesz coś.
sikasz, Nolan.
Ale jaja.
Nie, jajnik.
Po prostu, no, po prostu cieknie ci z pi-, no.
A, jajnik, przepraszam.
O, fuj.
A przepraszam, a co to jest pi***a?
Jeszcze powiedział brzydkie słowo.
Właśnie, Nolan, wyrażaj się przy dzieciach.
Z macicy.
Trochę delikatniej.
A co to macica?
Dos. Nolan, co to jest macica?
To jest takie coś, gdzie ty, z takim, bez takiego czegoś, że zamiast ty masz pisiora, a kobieta ma...
Z takim czymś? A tata zawsze do wujka mówi, że jest pisior.
Są różne określenia na pisiora, tak?
A to to samo chodzi?
Yy, tak, o to samo.
A, okej.
Są różne słowa, możesz na niego mówić prącie, Penis.
Okej.
I innego typu.
To będę teraz mówił do wujka prącie. Dobra.
Wydaje mi się, że twoja matka nie byłaby zadowolona, jakbyś używał takich słów wobec swojego wujka.
Ale tu nauczyciel Nolan mówi, że tak można. Że to to samo.
No chyba lepiej jak powie prącie niż ty penisie.
A może lepiej niech powie wujek, a nie prącie?
O czymś zapomniałem?
Nie wiem, to ty prowadzisz lekcję W D Ż-u.
Może czego nie wiecie.
Zgłaszajcie się. Śmiało. A, Nolan, zapomniałam, proszę, to szaliczek dla ciebie. Proszę go ubrać.
Żeby mu zimno nie było.
Mhm.
Tak, żeby mu zimno nie było.
Tak, tak, tak.
Bo na dworze zimno już.
Na dworze już zimno, no.
Nolan, zakładaj ten szaliczek raz. W tej chwili.
Słońce świeci.
W tej chwili, ja nie widzę tam słońca. W tej chwili.
Co to jest?
Ale nie, nie jest niebieski.
Szalik! Nie jest niebieski, bo nie było niebieskiego. Kupiłam ci biały.
Jak ja w tym wygląda jak debil.
Nie interesuje mnie to.
I co to jest debil?
O, wiesz co jest najlepsze? Ojciec się budzi. O, pięknie.
Co to,
Pięknie.
co to jest debil?
Pięknie. No, Nolanku. Kto to jest debil?
Taki człowiek, który... No, no debil, no. Po prostu debil.
No, słuchamy dalej.
Głupi, o, może tak.
To jest taki głupek. Tylko że yy, słowa debil nie używamy, bo to jest bardzo brzydkie słowo. Nie pamiętasz, ja ci zaraz odświeżę pamięć klapsem w dupę.
To nie klap.
Może sobie przypomnisz.
Przepraszam, a co to jest kulfa?
Yy...
Yy, to jest mało ważne.
No właśnie, ten sam wujek mówił, że tam w takim klubie są te kulfy.
Czasem pod latarnią stoją, ale to...
A co te panie robią?
Tak, to są te panie. Zarabiają na życie, Pedro.
Dają z dupy.
No i przyszła jakaś pani do le- tego, do lokalu, no i no tutaj Nolan mówi do niej, że ma ładną książkę, no nie wiem o co chodzi.
<clears throat>
No, Nolan, słuchamy dalej.
Yy, tak, tak, z czym? May, może tak cicho siedzisz? Masz jakieś pytanie?
Nie wiesz chyba.
No mu- mówiłeś tutaj o tych prostytutkach, to, to kto to są te?
Ale wydaje mi się, że temat prostytutek możemy pominąć.
To są...
To nie jest akurat ważny, ważna kwestia.
Hmm.
I mi się
Ale Nolan tu
To
wydaje, i mi się
mówił właśnie, nie wiem o co chodzi.
są...
wydaje, że nie powinniście wiedzieć tego w tym wieku. Wydaje mi się, że powinniście w tym momencie nauczyć się podstawowych zasad wychowania do życia, skoro jesteście tacy mądrzy. Matthew, ile masz latek, powiedz?
siedemdziesiąt.
Jeden, kurwa, jeden.
Nolan, mam pytanie, z kim ty się kurwa zadajesz?
Ja nie wiem, ja tu film...
I znowu pani
Ja...
Jedenastolatkowie, siedemdziesięciolatkowie.
powiedziała kulfa.
Ale czy ja pozwoliłam ci się odezwać?
Przepraszam.
Ja już mam demencję.
O, masz ojca. Proszę bardzo. Ojciec, podejdź.
Co?
Czy ty nauczyłeś naszego syna bardzo brzydkich słów? Typu psiocha, typu siusiak? Tak, bo teraz Nolan prowadzi lekcję W D Ż-u. Bo tutaj tak, no.
To, to ty ratuj.
Tata cię już nie uratuje. Tata jedynie może ci klapsa w dupę. Wspieraj mnie, a nie bronisz Nolana w tym momencie. Obok mnie wstajesz.
Przepraszam.
Powiedziałam coś do ciebie. Nolan, słuchamy dalej.
Czemu zawsze jak coś kurwa brzydkiego to ja?
A teraz to pan powiedział słowo.
Czy ja pozwoliłam ci się odezwać, młody?
<laughs> Przepraszam.
To o czym chcielibyście porozmawiać?
Nolanku.
Yy, bo kiedyś dziadek do mnie powiedział,
Jak gdzie?
Ale nie, nie pozwoliłam mówić.
że...
Cicho.
No, Erik.
Podnosimy rączki do góry. Tacy wyszczekani, a jak przychodzi co do czego, to nikt nie podniesie ręki do góry.
To co się w końcu, bo ja nie jestem w temacie.
I bo dziadek kiedyś powiedział do sąsiada, że to jest kutas, a ja myślałem, że to taka roślina z kolcami jest.
Tak chyba kaktus.
No dobra.
A, okej.
Nie, nie.
Ale zebranie.
Wujek, a może to ty nauczyłeś Nolana bardzo brzydkich słów typu siusiak, typu psioszka?
Nie, nie, mi się wydaje, że to ty.
E, mi się wydaje, że nie.
No, to nie wiem kto. Jakie on ma towarzystwo? Halo, musisz się go popytać.
No, mama mi wmawia, że moje znajomości to są ośmiu, dziewięciu, jedenastolatkowie.
Tak? Bo oni powiedzieli, że mają po tyle lat?
Nie chuj
Matthew ma siedemdziesiąt? A
Ja mam na dowodzie, ja mam na dowodzie siedemdziesiąt, ale ja zapomniałem, ile mam lat.
Nolan, nawet tata ci uciekł.
A to po to mleko poszedł słynne, tak?
Tak, tak, chyba tak.
Wraca stary z mlekiem.
A to szybko poszedł, bo kiedyś sąsiad yy, koledze z, z ławki, to kiedyś ojciec po mleko szedł dwadzieścia lat.
A,
U mnie to
Ale wrócił.
Mogę też iść, no.
Chłop wkłada dzięcioła do muszli.
A to, to, to taką ksywę miał mój nauczyciel, bo dzięcioł, tak mówili na niego, to nauczyciela trzeba wsadzić?
A muszla to sąsiadkę?
Muszla od kibla, głupku.
I-
Muszla to tak klozetowa.
Muszla od kibla, głupku.
I po prostu dzięcioł ma substancje w sobie takie, że strzela nimi.
Strzelający dzięcioł. To już chyba bardziej mi się podobało, jak mi mówili, że to bocian przylatuje.
I męski, i tak
Mi mówili, że z kapusty.
Dzięciołowy materiał genetyczny przychodzi do kobiety, do muszelki.
To kobiety czy muszelki?
Do muszelki.
No była kobieta.
Bo mi się pomyliło.
Czy ty obraziłeś w tym momencie mojego syna?
Y, nie.
Siadaj.
Do kąta.
Do kąta.
Będę chciał y, lalkę dla Nolan, Nolan zrobić.
Jaką lalkę?
Nolan, czy ty bawisz się lalkami? Nie dość, że p...
Jakimi lalkami?
O, ale coś mówił, że ten, że te lalki są y, voodoo dudu czy coś takiego.
to jeszcze lalkami się bawisz. A! A, właśnie, ja jeszcze słyszałam, że ty im pozabierałeś zabawki z piaskownicy. May zabrałeś łopatkę, wiaderko, Kajowi zabrałeś grabki, czy komuś tam zabrałeś.
Mi ciężarówkę.
Co to ma być za zachowanie? Jak ja cię wychowałam, Nolan?
I jeszcze polizał.
Jeszcze polizałeś.
A ile, ci, ile macie lacek? Ja mam dziesięć.
Dziewięć.
Na dowodzie pisze siedemdziesiąt, ale mówią mi, że mam dziesięć. No i mówili, że mam demencję starszą.
Słuchaj mnie, synek, czy ja ci pozwoliłam odejść z kąta? Do kąta raz. Z powrotem.
Y, czy się to W D Ż już skończyło? Prze pani?
Ja chciałbym wiedzieć, co Nolan pokazał, no bo pokazał środkowy palec, ale nie wiem, co on oznacza.
Czy ja pozwoliłam ci mojego syna wziąć? On ma karę w tym momencie. Ma zakaz wychodzenia z domu.
Powiedziałam ci, zostaw mojego syna. Ten niedobry kolega go zabrał. Teraz tak. W tobie, May, spoczywa odpowiedzialność za życie mojego syna. Zawozisz go na szpital i wracasz z nim tutaj w ciągu pięciu minut. I masz karę na wychodzenie z domu i zakaz komputera. Pięć minut. May, May, jedziesz. Jedziesz.
Ale czemu ja?
Dlaczego patologia? Dlaczego?
Jedźmy, dasz radę, wierzę w ciebie.
Się dać dam radę, kurwa.
Jedziesz i pilnujesz mojego syna.
Jak nie ty, to
W ciągu pięciu minut go widzę z powrotem.
Dobrze, Dobrze. Będę pilnować, nie mam problemu, pani mamo.
Pani mamo?
No.
Jest problem, bo tu duża kolejka na szpitalu jest.
Okej.
To informuję, że możemy się nie wyrobić w pięć minut.
Macie Macie jeszcze trzy minuty.
Barbara.
Co Alison powiedziała?
Że mamy trzy minuty.
No, to, to, to.
To ty weźmiesz go Dolana w, Nolana w dwójkę weźmiesz po prostu i pojedziesz. To jedź tą z May.
Bo było przed chwilą. Wracacie z tego szpitala?
Ja
Ale ich tu jest, ja pierdzielę, co ja idę po
Siema, kumpel.
Siema.
Co tam, co porabiasz?
Na kolegę czekam.
Okej, ja też. Masz jakiś pistolet sprzedać?